Hej, tu Lemon i witam was w kolejnym odcinku z Kingdom Rush Frontiers. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy sobie od razu rozgrywkę. Tak, znowu mamy dzisiaj poziom, którym no nie idzie mi najlepiej. Nie, nie będę ukrywać tego faktu, ale żeby nie było, ja się staram. Więc jakby miejcie to na uwadze. I pomyślałem, że może zamienię te, te dwie wieżyczki i po prostu tu zrobię maga, a tu zrobię mecha. Bo skoro mech i tak będzie mi tutaj potrzebny, ze względu na te cholerne żółwie, które mi tu przychodzą, no to... no cóż. Nie ma tu za dużo do powiedzenia w tej kwestii. Po prostu tak być musi najwidoczniej. No a tu zrobimy sobie maga.
Might and magic.
I też nie wiem, czy tu nie zrobić kusznika zamiast, yy, zamiast tego, yy, zamiast toporów. Ale chyba zostawię jeszcze te toporki, bo one nie sprawowały się najgorzej. E, tutaj w sumie po staremu, czyli tutaj zrobimy sobie e, jakąś tam powiedzmy zaporę, tak? Bo czemu by nie? Mm, tu była bomba, dobrze pamiętam? Chyba tak. Tu później zrobiłem łucznika, a tutaj miałem... Kogo ja tu miałem? A, tutaj miałem też toporki. Dobra. Wstępnie już mamy wszystko, że tak powiem,
Hail to the king, baby!
yy, zarysowane. Mamy szkic. No, ładnie porwało nam przeciwnika. Yy, szkoda, że tylko jednego chyba, ale trudno się mówi. Na początku zużywamy te meteoryty, bo po prostu nie ma co się ograniczać, tak? No, oni sobie tu pięknie strzelają, tych ulepszymy, żeby nie ginęli zbyt szybko. No i mamy jakieś drony jeszcze, które co chwilę strzelają. Też bardzo miło. Tutaj nasza bomba, która pięknie wszystko rozwala. A za chwilę będzie mechem i już w ogóle nie będzie nic do gadania ze strony przeciwników. Nawet już sobie puścimy kolejną falę. Od razu. Fala, co na kolana powala, oczywiście, tak. E, przechodzą mi. siedemnaście serduszek, szkoda, nie będę mieć już trzech gwiazdek. Ale póki co na to w ogóle nie idę, bo skoro tu używam wszystkich jednostek, to zdecydowanie oznacza, że będę potrzebować tego.
Jezu, totalnie wypadło mi z głowy. Będę potrzebować więcej gwiazdek, a skoro będę potrzebować więcej gwiazdek, to do poziomu tego i tak się będę musiał cofnąć. No i piękne jest to wchłanianie. I mamy pierwszą wieżyczkę na czwartym poziomie. Mech chyba będzie najlepszy w tej sytuacji. A, żeby nie było, tego maga zrobiłem tutaj po to, żeby móc atakować wszystkie jednostki, które w razie czego tu mi jeszcze jakimś cudem uciekną. Taki wiecie, zapas. Mam nadzieję, że się to jako tako sprawdzi. szesnaście serduszek. No na początku muszę trochę yy, trzastać tymi serduszkami na prawo i lewo. Ale z czasem to się wyreguluje. On pewnie zaraz przyzwie statek, znając życie. Yy, co już, przyzywać kolejną falę? Chyba mogę. Co się będę ograniczać. Tu zrobimy lepszych łuczników. Oni na pewno zwiększą mocno yy, obrażenia na tej fali. Fali. Yy, ścieżce. Nie podoba mi się tylko to, że oni ich nie chwytają. No właśnie. Bo to oznacza, muszę ciągle stawiać w tym konkretnym miejscu, bo jak postawię tu, to ci nie złapią tych przeciwników. W ogóle mam wrażenie, że te jednostki są, w sensie wieżyczki są bardzo oddalone od miejsca, w którym, że tak powiem, powinno to wszystko być. Dobra, tutaj wolę chyba zużyć meteoryty, bo nie jestem pewien, czy oni go pokonają. Niby powinni, ale co tam ryzykować, nie? piętnaście serduszek, szkoda. I tu robimy bombę, bo pamiętam, że ta bomba no sporo mi odciążyła tą linię. Nawet bardzo sporo. Tamci już chcieli się przedostać, nie ma takiej opcji w ogóle. O, idzie pierwszy żółwik. Już szykujemy na niego meteoryty. Dedykowane wręcz. Eee, czy oni sobie poradzą? Dam na razie tutaj. Chociaż w sumie to było głupie, powinienem tam dać. No, bo oni mi teraz mogą przejść w każdej chwili. Cyk. Eee, ulepszam was i mam nadzieję, że jeszcze to obronicie. Do tego robię e, prasarkę. I bum, pięknie. Jeszcze do tego toporki dorzucić, które znacznie zwiększą e, obrażenia tej wieżyczki. Prawie trzykrotnie. Nie no, nawet na spokojnie trzykrotnie. No, dajcie mi trochę kasy. Jeszcze tych mogę dorzucić, tak zrobić. No i teraz mamy bardzo dobre skupowisko obrażeń w tym miejscu. Idzie kolejny żółwik, no to już czekam z meteorytami.
Tamtego pokonali na szczęście. Przy okazji ulepszę tą wieżyczkę, żeby ona miała jakikolwiek zasięg przynajmniej. Hmm, czy wy będziecie przychodzić tutaj? Wolałbym nie, ale dostawię kolejnych przeciwników w razie czego. Znaczy żo- żołnierzy. I na żółwia. No oczywiście, że już mnie tu męczy tym swoim efektem paskudnym. No i bardzo ładnie. O, idzie kolejny. Dobrze, przygotuję się na ciebie w takim razie. E, szkoda, że mój bohater akurat zużył swoje, swój statek, bo teraz nie może go użyć na żółwiu. Chociaż ten żółw tak wolno tu płynie, że może jeszcze się uda. Ale ten żółwik i tak całkiem niezłe obrażenia otrzymuje, jak na to, że dosłownie większość wieżyczek mi wyłącza. Na szczęście baraków ani mecha mi nie wyłączy, więc jakby wiecie, jak dla niego. Dobra, tu zrobię topory. Eee, dobra, tego już nie przytrzymam. Cyk, cyk. No i pięknie, żółwik zabity. I to bez meteorytów. Przypominam. Ta wieżyczka często jest wyłączana, ale ulepszę ją, bo czemu nie? Eee, przyzywamy kolejną falę. No, tutaj mam mnóstwo łuczników, którzy non-stop tutaj klepią, bardzo mi się to podoba. Mm, co by tu dodać? Eee, tych mogę wstępnie ulepszyć, jakbym się zagapił, to będą, nie wiem, lepiej bronić. Tutaj ulepszam oczywiście. E, tego też ulepszę. I szykujemy się na kraba, który przyjdzie od tej strony. Nie, od tej. Dobrze, to bez różnicy dla mnie. Chociaż wolałbym, żeby przyszedł szybciej niż później, ale już trudno. I giniesz, mordeczko, giniesz, rozumiesz? Jeszcze zaraz statek pewnie przyleci. Mam nadzieję, ostatnio przyleciał. I głównie to mnie uratowało przed tym krabem. Halo? Czy wy możecie go trzymać w miejscu, proszę? O, dziękuję bardzo. Właśnie o to prosiłem, tego potrzebowałem.
A wise choice.
Ulepszamy sobie tego maga. Teraz on będzie klepać naprawdę dobre obrażenia. O właśnie. No i pięknie. I ten zasięg jeszcze. No po prostu miód malina. Stawiamy łuczników. Stawiamy ich więcej. E, tych jeszcze mogę ulepszyć, bo w sumie nie wiem, czy oni giną, czy nie, ale wydaje mi się, że tak, więc fajnie byłoby, żeby byli bardziej wytrzymali. Ale te siatki mnie strasznie wkurzają, bo one mi mocno blokują e, moje jednostki, które później nie mogą biegać i to jest wkurzające. W sensie nie, nie mogą biegać, nie mogą blokować, a one jedyne, dosłownie jedyne co mają robić, to blokować przeciwników. Tego trzeba szybko zabić. Ech, tylko zastanawiam się, jak to zrobić. Na pewno ogień tutaj nie zaszkodzi. On będzie dużo bić na tym Posejdonie.
O właśnie, oni giną i to całkiem szybko. Ale widzicie? Przeleciał, mówiłem. To jest właśnie to, co mnie tak irytuje w tym wszystkim. No, tamten padł na szczęście. Hmm. No już czekam na ten ogień. O właśnie, dziękuję bardzo. E, puścimy kolejną falę, nie ma co czekać. On też jest fajny, bo jak sobie nastuka trzy takie kulki, to jednym pociskiem jest w stanie walnąć naprawdę grube obrażenia. Nawet jeśli tutaj sięgnie, to zobaczymy to. Uwaga. I pyk, właśnie. Jedna trzecia H P zleciała tylko tymi kulkami praktycznie. I idzie krabik. No, tego krabika trzeba szybko zabić. O, jeszcze z żółwiem. To nie wiem, czy nie przytrzymałbym tego kraba i nie zabił go dopiero jak przyjdzie żółw. Bo krab prędzej zginie od żółwia, tak szczerze. Plus jeszcze statek może przylecieć, nie? O Jezu, ale bohatera to mi ciśnie mocno. Ale jest dokładnie taka sytuacja, o której mówiłem, którą chciałem. Szkoda, że mój, yy, moje bomby nic mu nie biją. Chociaż w sumie, dobra, zdałem sobie właśnie sprawę. Połączenie... O Jezu, jeszcze on mi przychodzi. Mm, nie fajnie. Tak sobie zdałem sprawę, że zmiksowanie tego kraba z... O, jeszcze ten żyje. Zmiksowanie kraba z żółwiem to było najgorsze, co mogłem zrobić. Bo żółw zabrał mi wieżyczki, które jakkolwiek mogły bić jeszcze tego kraba. W sensie głównie maga, nie? Więc faktycznie nie było to zbyt taktyczne. Ale wiecie, po prostu zapomniałem, tak? Jakby takie rzeczy się zdarzają. Um, oni mam wrażenie, że zaraz przejdą. O właśnie, właśnie. No dobrze wyczułem moment. Bo oni często giną i to mi się nie podoba. No i też ten zasięg stawiania ich, w sensie... No najlepiej byłoby ich postawić w tym miejscu, ale to jest takie mało taktyczne trochę. Bo wieżyczka w tym miejscu bardziej mi się przyda niż tu. Tak myślę. Z drugiej strony pamiętanie ciągle o tym, żeby kłaść tutaj i żołnierzy też jest dość mało efektywne. Oj, czy ktoś mi tu zaraz przejdzie? O dziwo nie. A myślałem, że przejdą, tyle ich tu było. Dobra, tu mamy ogień, więc teoretycznie już nic przechodzić nie powinno. Yy, ci bym chciał, żeby oszukiwali śmierć, dzięki temu, że będą praktycznie nieśmiertelni. Ile mają? Z czterdzieści procent chyba? Coś takiego.
No, tych też sobie ulepszyłem. Tu zrobimy kruka, nawet kolejnego i jeszcze jednego. I dzięki temu ten mocno bije. Ej, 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 halo, co ty tu robisz? No właśnie, dziękuję bardzo. Oni nawet nie biją w tych siatkach. Ale głupie. Dobra, bohater, idź tu. E, puszczamy kolejną falę. Teraz bohater niech, niech idzie do góry. No, cztery serduszka. No, nie idzie źle. Prawda? Wcale. Temu dodawałem wybuchy i całkiem fajnie to wychodziło, z tego co pamiętam. Więc jakby wiecie, spróbuję iść w to. No, ten mi się nie będzie podobać. To na pewno. Czy tych Posejdonów wykańczać, czy tamtych? Z tymi sobie chyba dam radę, ta, na luzie. Tych trzeba wykończyć. Znaczy dobra, jeden zginął, ale yy, potrzebuję szybko łuczników moich. Dobra, poradzili sobie. Dobrze, że oni mają oszukanie śmierci, bo dzięki temu mam wrażenie, że przeżyli. W sensie inaczej. Mam wrażenie, że tylko dzięki temu jakkolwiek udało mi się to zatrzymać. dwadzieścia procent to zawsze coś, nie? Nawet tym dam. No i to jest łącznie czterdzieści na maksymalnym poziomie. Swoją drogą przypominam, bo już jesteśmy ewidentnie pod koniec tej fali, tej fali, tego poziomu, że jeśli podoba wam się ten odcinek, to zachęcam do łapkowania, komentowania, subskrybowania, bądź cokolwiek tylko chcecie. Zresztą dobrze wiecie, jak to działa. Eee, tu bym dodał rakietki wstępnie. O, trzy, trzech Posejdonów tu idzie. Dobra. Proponuję ich trochę wykończyć meteorytami. Ale naprawdę, przyznam, że ten poziom jest yy, mocny. Zdecydowanie. Pięć Posejdonów mi idzie z tej jednej strony, dobra. Ym, jak ich tu wykończyć? Chyba te meteoryty ponawalam. Niech płoną, nie? Szukajcie śmierć, majcie, miejcie więcej H P. Dobra, jest, udało mi się to przytrzymać. Teraz nawet kraby, które mocno biją, teoretycznie nie powinny zabijać tych ludków. Na to liczę. Okej, jakoś wyszło. E, tamci też, też niech mają więcej życia. W sumie tak sobie myślę, że skoro bomba nie bije kraba, to może chociaż ogień będzie go bić. Nie, chyba nie. On w ogóle od niczego nie obrywa, bo on potrzebuje jakiegoś maga. Nie, nie, nie maga, a może? Łucznika? Nie. Eee, co ja to mam zrobić, przepraszam bardzo?
Eee, muszę liczyć, że oni zginą. Nie wiem od czego, ale muszą od czegoś zginąć. Ile krab mi zabiera? No pięć serduszek, jak ja mam to zrobić niby? Ten poziom jest jakiś nierealny. Wow. To było cięższe od bossa. Przysięgam. No dobra. W takim razie yy, chyba po prostu, nie wiem, albo poczekam na yy, lepszego bohatera do testu, albo więcej gwiazdek, bo to też nie zaszkodzi. Bo zdecydowanie yy, widzę, że tutaj gwiazdki włóczników i tutaj to nie dają za dużo. Prędzej właśnie te dwie linki. Poza tym przydałoby się ulepszyć trochę bohatera. E, chyba to mu ulepszę, czemu nie? Niech coś tam bije więcej. No i powiem tak. W następnym odcinku prawdopodobnie ruszymy sobie któryś z tych poziomów. Tak myślę. I cóż, póki co to na tyle. Przypominam raz jeszcze, że jeśli podobał wam się ten odcinek, to zachęcam do łapkowania, komentowania, subskrybowania bądź cokolwiek tego chcecie. A póki co życzę wam miłego dnia, do następnych odcinków i papatki.